Desire Doue. Po finale Ligi Mistrzów zna go teraz każdy. Ale jaka jest jego historia? 19 lat, debiutancki sezon w barwach Paris Saint-Germain. Już piszą o nim jako o nowym Neymarze. W tym materiale poznacie bliżej Desire Doue, chłopaka, który właśnie podbija media społecznościowe i europejski futbol. Desire Doue urodził się 3 czerwca 2005 roku w miejscowości Angers w zachodniej Francji. Choć ma francuskie obywatelstwo, posiada także korzenie Wybrzeża Kości Słoniowej, kraju, z którego pochodzi jego rodzina. Futbol miał wpisany w DNA. A to wszystko za sprawą jego nazwiska, które z tłumaczenia francuskiego znaczy utalentowany lub zdolny. Dla wielu to pewnie zwykły zbieg okoliczności, ale nie dla niego. On wierzy, że to przeznaczenie i traktuje to jako dar od losu. Ale pierwszy, który związał się z piłką na poważnie, był jego starszy brat, Guela Doue. To on jako pierwszy trafił do Akademii Stade Rennais i zwrócił uwagę klubowych skautów. To właśnie dzięki niemu, jako siedmiolatek, Desire został zaproszony na pierwszy trening do Akademii. Klub formalnie przyjmujący dzieci dopiero od 9 roku życia. W przypadku młodszego z braci Doue zrobili wyjątek. Wiedzieli, że mają do czynienia z nietuzinkową sytuacją. Mimo swojego wieku od początku było widać, że myśli szybciej niż inni. Grał instynktownie, błyskawicznie podejmował decyzje, ale był też samolubny. Zawsze chciał mieć piłkę przy nodze. To z czasem zaczęło irytować trenerów. Na próbę przesunięto go na pozycję obrońcy, żeby zobaczył grę z innej perspektywy. Ta decyzja niemal zakończyła jego piłkarską przygodę, bo Doue kompletnie nie odnajdywał się na nowej pozycji. Brakowało mu radości z gry, co odbiło się na jego motywacji. Jednak na szczęście nie trwało to długo, bo szybko wrócił na bardziej ofensywne ustawienie, gdzie znów mógł pokazać całego siebie. W Akademii Rennes Desire spędził 11 lat, przechodząc kolejne szczeble, od drużyn U9 przez kadry juniorskie aż po zespół seniorski. Przez cały ten czas trenerzy podkreślali, że choć fizycznie był drobny, nadrabiał to inteligencją boiskową i drobną techniką. Już jako dziesięciolatek potrafił rozegrać piłkę z dokładną precyzją, co podkreślali nawet jego koledzy z drużyny. Guela był bardziej defensywny, odpowiedzialny za asekurację i odbiory. Natomiast Desire ofensywny, dynamiczny oraz przebojowy. Ale to, co naprawdę ich różni, to wybory reprezentacyjne. Mimo wspólnego dzieciństwa, wspólnego klubu i wspólnych genów wybrali różne narodowe barwy. Starszy z nich, Guela, zdecydował się grać dla Wybrzeża Kości Słoniowej. Desire natomiast wybrał Francję. W wieku 17 lat w sezonie 2022-2023 Desire po raz pierwszy pojawił się w kadrze pierwszego zespołu Stade Rennais. W debiutanckim sezonie rozegrał 34 mecze i zdobył 4 gole oraz asystę. Miał zdolność do kontrolowania tempa akcji, a jednocześnie potrafił w jednej chwili wystrzelić za plecy obrońców. Właśnie wtedy, w tamtym sezonie wydarzyło się coś wyjątkowego. Desire miał okazję zagrać w jednej drużynie ze swoim starszym bratem Guellą. Choć nie trwało to długo, bo zaledwie 2 sezony, to i tak był to obrazek coraz rzadziej spotykany we współczesnym futbolu. Dwóch braci wychowanych w jednej akademii, razem w seniorskiej drużynie. Jednak przełomowym momentem był drugi sezon, który zdecydowanie napędził karierę Doue. Nie był już wtedy tylko utalentowanym nastolatkiem, który przebija się do pierwszego składu, bowiem stał się jednym z liderów ofensywy Rennes. Grał dojrzalej, podejmował mądrzejsze decyzje i coraz częściej był tym, który robił różnicę w kluczowych momentach. Zdobywał bramki, asystował, ale co najważniejsze, wpływał na rytm gry. Dla skautów z całej Europy stał się celem numer 1. A jego nazwisko zaczęło pojawiać się na listach życzeń największych klubów, takich jak chociażby Paris Saint-Germain czy Bayern Monachium. Rozmowy z obiema stronami weszły na bardzo zaawansowany poziom. Zarówno Bayern, jak i PSG widzieli w nim przyszłość swojej ofensywy. Negocjacje trwały niemal równolegle. Napięcie rosło, a sam zawodnik miał świadomość, że stoi przed wyborem, który może zdefiniować całą jego karierę. Jednak ostatecznie to Paris Saint-Germain wygrało walkę o młody talent i już od nowego sezonu Doue stał się ich zawodnikiem. Paryżanie zadziałali szybko i zdecydowanie. Wiedzieli, że drugi taki jak Doue może się nie trafić przez długie, długie lata. A do tego zapłacili za niego zaledwie 50 milionów euro. Kwotę, która w dzisiejszych realiach jest tak naprawdę niska, jak za taki talent, którym był w tamtym momencie Doue. Wejść do szatni PSG jako 19-latek z pewnością nie jest łatwo. Ale Doue od początku sprawiał wrażenie, jakby dokładnie wiedział, po co tu przyszedł. Trenerzy mówili o jego niezwykłej inteligencji boiskowej. Potrafił wyczuć tempo akcji, przyspieszyć lub zwolnić grę dokładnie wtedy, gdy zespół tego potrzebował. Nie zawsze może był widoczny w statystykach, ale za kulisami napędzał akcję, robił miejsce innym i czytał grę z zaskakującą dojrzałością. Pierwsze tygodnie były trudne. Presja, rywalizacja o miejsce w składzie oraz oczekiwania kibiców. Ale im dłużej trwał sezon, tym więcej minut dostawał. I co najważniejsze, wykorzystywał każdą z nich. Coraz częściej zaczynał mecze w wyjściowym składzie, a szczególnie w kluczowych momentach sezonu. Desire Doue z meczu na mecz prezentował się coraz solidniej. Kilka goli, kilka asyst, ale przede wszystkim wpływ na płynność gry. I liczby, których nie widać na pierwszy rzut oka. Pressing, odbiory, utrzymywanie piłki pod presją to są rzeczy, które dawały PSG przewagę w środkowej strefie boiska, ale także w ofensywie. Luis Enrique mocno wierzył w Francuza.
Dlatego dawał mu w każdym meczu swoje minuty, by mógł pokazać, na co go stać. W lidze prezentował solidny poziom, który miał realny wpływ na końcowy sukces PSG, jakim było zdobycie tytułu mistrza Francji. Jednak nie było to jego pierwsze trofeum. Jeszcze zimą razem z drużyną sięgnął po Superpuchar Francji. Wówczas PSG pokonało AS Monaco 1-0, a młody skrzydłowy wybiegł na murawę od pierwszej minuty, pokazując się solidnie na tle bardziej doświadczonych kolegów. Warto zaznaczyć, że był to jego pierwszy oficjalny medal w seniorskiej karierze, dlatego też to trofeum miało szczególne dla niego znaczenie. W Pucharze Francji Doue również odegrał istotną rolę. Przez cały turniej prezentował bardzo wysoką formę, notując gole niemal w każdym meczu. Najlepiej pokazał się w finale przeciwko Stade de Reims, gdzie zaliczył dwie asysty, obie przy bramkach Barcoli. Choć większość rywali stanowili przeciwnicy z niższych szczebli francuskiej piłki, młody Francuz nie potraktował tych meczów ulgowo. Wykorzystał każdy występ w 100%, by zwrócić uwagę sztabu i zapracować na miejsce w składzie na najważniejsze spotkania sezonu. Dla PSG było to kolejne trofeum, a dla Doue kolejny dowód, że potrafi błyszczeć i zasługuje na grę w wyjściowym składzie. Jednak to właśnie najważniejsze rozgrywki na świecie, czyli Liga Mistrzów, okazały się dla niego kluczowe. Faza grupowa minęła raczej spokojnie, ale gdy zaczęła się faza pucharowa, Doue wkroczył na zupełnie inny poziom. To właśnie wtedy Luis Enrique zaczął coraz odważniej na niego stawiać. Najpierw wpuszczając go na końcówki, a później wystawiając go w wyjściowym składzie. Z meczu na mecz grał coraz więcej, coraz odważniej i coraz pewniej. W dwumeczu z Liverpoolem był jednym z najaktywniejszych zawodników środka pola. Natomiast w starciu z Aston Villą zanotował bramkę, a jego dynamiczne rajdy wprowadzały zamieszanie w angielskiej defensywie. W półfinale z Arsenalem momentami był chaotyczny. Kilka razy niepotrzebnie tracił piłkę, ale mimo to pokazał swój charakter. Był aktywny, odważny i szukał gry. Choć nie był to jego najbardziej uporządkowany mecz, to właśnie jego energia dawała zespołowi impuls, który poskutkował zwycięstwem i awansem do wielkiego finału. I to właśnie mecz na Wembley przeciwko Interowi okazał się jego najlepszym występem w sezonie. Spotkaniem, które przypieczętkowało potrójną koronę dla PSG. Doue odegrał kluczową rolę w zwycięstwie, przyczyniając się do zdobycia dwóch goli i asystując przy kolejnym. Był to wyczyn, którego wcześniej w finale Ligi Mistrzów dokonał jedynie Cristiano Ronaldo w 2014 roku. PSG sięgnęło po pierwszy w historii Puchar Ligi Mistrzów, a Doue szybko stał się bohaterem i ulubieńcem kibiców klubu z Francji. Jako 19-latek wziął odpowiedzialność i udźwignął presję największego meczu w swojej dotychczasowej karierze. W całym sezonie rozegrał łącznie 54 spotkań, zdobył 15 bramek i zaliczył 16 asyst we wszystkich rozgrywkach.
To liczby, które z pewnością imponują. Tym bardziej, że był to jego pierwszy sezon w klubie tej rangi. W ciągu zaledwie jednego sezonu przeszedł drogę od perspektywicznego transferu do jednego z najważniejszych elementów układanki PSG. Desire Doue udowodnił, że talent to jedno, ale prawdziwą siłą jest determinacja, ciężka praca i odwaga, by nie bać się wielkich wyzwań. Cały świat futbolu ma oczy zwrócone na niego, a to dopiero początek jego wielkiej historii. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o karierze Desire Doue i pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem po więcej takich materiałów.